Cześć, witajcie. Jest mi bardzo miło Wam powiedzieć, że razem z Teatrem Exit, który tutaj widzicie, przygotowaliśmy dla Was coś bardzo specjalnego, a jest to pastorałka. Cieszymy się, że w ogóle możemy w Waszych domach gościć z tą pieśnią, z tą piosenką i mam nadzieję, że będzie dla Was to dobry czas. No a zostańcie koniecznie do końca, bo Maciek będzie miał do Was prośbę, ja też mam tą prośbę, więc bardzo mi zależy na tym, żebyście byli do końca i po prostu dobrego słuchania.
Jest w moim kraju zwyczaj, że w dzień wigilijny przy wzejściu pierwszej gwiazdy wieczornej na niebie
Ludzie gniazda wspólnego łamią chleb biblijny, najtkliwsze przekazując uczucia w tym chlebie.
Braćmi się znowu poczyńmy, przebaczmy krzywdy, gdy trzeba. Podzielmy się opłatkiem, chlebem pokoju i nieba.
Ten biały, kruchy opłatek, cenna kruszyna chleba, a symbol wielkich rzeczy, symbol pokoju i nieba.
Na ziemię w noc wtuloną wschodzi jak przed wiekami. Braćmi się znowu poczyńmy, przebaczmy krzywdy, gdy trzeba.
Braćmi się znowu poczyńmy, przebaczmy krzywdy, gdy trzeba. Podzielmy się opłatkiem, chlebem pokoju i nieba. Więc braćmi się znowu poczyńmy, przebaczmy krzywdy, gdy trzeba. Podzielmy się opłatkiem, chlebem pokoju i nieba.
Pokoju i nieba.
Pokoju i nieba.
Kochani, w przypiętym komentarzu do naszego utworu, do naszej pastorałki znajdziecie dwie bardzo ważne dla nas rzeczy. Pierwsza to będzie piosenka Beaty, do wysłuchania której bardzo serdecznie Was zachęcam. A druga rzecz jest jeszcze ważniejsza, bo święta to czas, w którym obsypujemy się prezentami, a ja nieśmiało bardzo Was proszę, żebyśmy wszyscy wsparli zbiórkę na rzecz Beaty. To jest naprawdę bardzo ważna dla nas rzecz i bardzo Was o to prosimy. Dziękuję.